Witam wszystkich widzów tajemitów. Dzisiaj w naszym filmie przedstawimy pewną sylwetkę człowieka bez twarzy, a mianowicie Slendermana. Slender Man to pierwszy przypadek stworzonego w internecie mitu grozy, swoistego rodzaju strachmana z mackami. Dzisiaj na Creepypaście udostępnianych jest wiele miejskich legend. Creepypastę najlepiej opisać jako koncepcję lub gatunek wspólnego horroru udostępnianego w sieciach społecznościowych lub internecie. Chociaż nie jest to pierwsza historia paranormalna, legenda Slendermana uczyniła tę witrynę z horrorami niezwykle popularną. Charakter ten osiągnął swój szczyt w dwa tysiące czternastym roku i nadal przyciąga uwagę dzieci i młodzieży. Slender Man to antropomorficzna rzecz o długości od dwóch do czterech metrów. Jest elegancki, ma na sobie czarny garnitur, czarny krawat i białą koszulę. Jego kończyny są niewiarygodnie długie, a twarz to blada maska bez rysów, oczu, uszu i ust. Na plecach ukrywa sześć macek, którymi atakuje swoje ofiary. Slender Man jest niewidzialny, dlatego rzadko jest fotografowany lub nagrywany na wideo. Porusza się w cieniu i tropi dzieci i młodzież. Istnieją podzielone opinie co do tego, czy jest on obrońcą czy zagrożeniem. Wierzcie lub nie, ale wielu nastolatków wierzy w istnienie tej postaci, która w rzeczywistości powstała w dwa tysiące dziewiątym roku. Jego twórcą jest Victor Knudsen, nazywany Victorem Surge. Victor wysłał Slendermana na forum zatytułowane Coś okropnego, aby wziąć udział w wątku zdjęć przerobionych w Photoshopie. Uwaga rosła, a postać stała się znanym na całym świecie memem. Rozprzestrzenił się i wyewoluował na materiał na creepypastę, rodzaj wspólnego horroru gatunkowego. Kiedy Slender Man stał się postacią literacką i fanfikową, mit i wiara w rzeczywiste istnienie tej postaci zaczęły szybko się rozprzestrzeniać. Sieć została zalana filmami, zdjęciami i opiniami internautów, którzy podsycili pogląd, że Slender Man jest wśród nas. W dwudziestym pierwszym wieku można powiedzieć, że Slender Man to pierwsza postać stworzona w internecie, która została zainstalowana w popularnym folklorze. Otworzyło to drzwi do innych cyfrowych mitów. Jeśli mielibyśmy jakiekolwiek wątpliwości co do tego, jak powstawały popularne postacie i legendy z horrorów, wystarczyłoby przyjrzeć się fenomenowi Slendermana. Miliony umysłów poparły tę wiarę, dodając dzieciństwo, dorastanie, nowe funkcje, a nawet miejsce zamieszkania dla Slendermana. Wkrótce stał się marką samą w sobie. Czy Batman, Superman nie mają Lego? Slender Man to dziesiąty przekreślający krąg.
Slender Man ma również swoje ofiary. Przerażająca historia Slendermana, o której wszyscy mówią, ale niewielu ma odwagę ją zobaczyć. Ofiarami Slendermana są dzieci i młodzi ludzie, którzy zawsze korzystają z tabletów, telefonów komórkowych lub komputerów. Czyha także na fanów legend miejskich horrorów tworzonych w internecie. Są uzależnieni od witryn takich jak Creepypasta, na których zamieszczane są tysiące horrorów. W dwa tysiące czternastym roku historia Slendermana zachwyciła tysiące nastolatków, takich jak Anissa Weier i Morgan Geyser. I tak już pokręcony mit przyjął mroczny obrót trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku. Morgan Geyser i Anissa Weier, dwie dwunastoletnie dziewczynki ze stanu Wisconsin, spotkały się i bardzo się do siebie zbliżyły. Połączyła ich szczególna przyjaźń, ponieważ mieli ze sobą wiele wspólnego. Anissa była zbyt popularna i nie miała przyjaciół. Morgan była także samotnikiem i nie miała wielu przyjaciół poza Peytonem Leitnerem, który ostatnio ją zostawiał na boku. Anissa i Morgan miały bujną wyobraźnię i obie miały wspólne zainteresowania literackie. Były fanami creepypasty i literatury grozy. Wywiązała się między nimi przyjaźń, która podsyciła ich fantazję. Przyjaciele postanowili zabić Peytona, wykorzystując hałas w czasie urodzin Morgan, ponieważ cała trójka spała w tym samym domu, aby urządzić imprezę, tak zwaną imprezę w piżamie. Poszli do parku, w pobliżu którego znajdował się las. Pod pretekstem zabawy wchowanego zabrali Peytona w najgłębsze miejsce lasu. Tam dźgnęli go dziewiętnaście razy nożem kuchennym. Zabójcy pozostawili ofiarę w stanie umierającym i uciekli z miejsca zbrodni. Peyton dowlekł się do pobliskiej drogi, gdzie znalazł ją rowerzysta. Na szczęście trafił do szpitala, gdzie uratowano mu życie. Kiedy to wszystko się działo, Morgan i Anissa zostały zatrzymane przez funkcjonariusza policji, który uznał obecność dwóch młodych dziewcząt samotnie spacerujących drogą międzystanową numer dziewięćdziesiąt cztery za podejrzaną. Anissa powiedziała policjantowi, że Peyton Leitner właśnie został zamordowany. Powiedziała, że udają się do rezerwatu przyrody Nicolet, gdzie znajdowała się rezydencja Slendermana, aby się z nim spotkać. Tło i precedensy tej dziwnej sprawy karnej zostały szczegółowo i z wielką umiejętnością opowiedziane przez Irene Taylor Brodsky. Jej film dokumentalny Beware the Slender Man miał premierę w H B O w dwa tysiące szesnastym roku. Wpływ Slendermana na internautów jest ogromny. Morgan i Anissa próbowały zabić Peytona Leitnera, aby uczcić Slendermana. Dziewczyny chciały zostać jego służącymi i mitycznymi agentkami. Według jego zwolenników za jego brudną robotę odpowiadają słudzy. Oboje, nie ukrywając niczego, przyznali się policji do faktów, opowiadając wszystko z dziecięcą naiwnością.
Dziewczyny miały nadzieję, że zostaną zwolnione z odpowiedzialności, jakby cała sprawa wymknęła się spod kontroli. Mając nadzieję, a przynajmniej tak się wydaje, że policja uwierzy w istnienie Slendermana i zacznie aresztować prawdziwego winowajcę, a nie ich. Nie jest to opowieść o moralności, ale Beware of the Slender Man przedstawia fakty z urzekającym chłodem. Wykorzystuje zeznania bliskich dziewcząt i doskonale oddaje wszystkie sprzeczne uczucia, jakie rodzi w nich miłość. Dokument staje się grą jakby w rosyjskie lalki matrioszki, w której odkrywamy coraz więcej szczegółów sprawy. Ukazuje siłę mitów i stara się zrozumieć wszystkie cechy osobowości obu dziewcząt. Nawiasem mówiąc, ostrzega nas, że luka pokoleniowa i nowe technologie nie idą w parze. Pokazuje także, że internet przełamał barierę pomiędzy rzeczywistością a fikcją. Morgan i Anisa postanowili uwierzyć w Slendermana, tak jak inni wierzą, że na Antarktydzie znajdują się bazy nazistów lub że królowa Elżbieta druga jest gadzim kosmitą. Ludzie wierzą z powodu niewinności, niedojrzałości, analfabetyzmu lub czają się bezpiecznie w swoich ideach. Czasami niestety zabijają za wiarę. Z tak absurdalnych powodów jak ten dwie nastolatki dźgnęły chłopaka, oddając hołd wyimaginowanej istocie, która czekała na nie w głębi lasu. Ostatecznie Morgan i Anicia zostały uznane za winnych i ukarane jako dorośli i zostały skazane na sześćdziesiąt pięć lat więzienia. Sprawa znana jako The Slender Man Stabbing stała się pożywką dla mediów tabloidowych. Wywołało to absurdalną debatę na temat ograniczeń, kontroli treści i korzystania z internetu. Wywołało to także intensywną falę paniki w Stanach Zjednoczonych, gdzie zdarzały się przypadki fałszywe lub nie, brutalnych ataków związanych już z kultem postaci Slendermana. Na przykład czternastoletnia Lily Marie Hartwell z hrabstwa Pasco na Florydzie podpaliła swój dom rodzinny. Do zdarzenia doszło w nocy czwartego września dwa tysiące czternastego roku, kiedy jej matka i dziewięcioletni brat spali. Chociaż wiadomo było, że zdarzenie może mieć związek z awanturą domową lub wypadkiem, dziewczyna w swoich wypowiedziach popełniła straszliwe błędy, wypaczając tło historii. Powiedziała, że nie wie, co się stało i przyznała, że regularnie odwiedza creepypastę i portal Soul Later. To wystarczyło, aby media tabloidowe spędziły kilka dni na mówieniu o tym i łączeniu go bezpośrednio ze Slendermanem. Dzisiaj Slender Man to postać z horroru, która inspiruje nawet reżyserów filmowych. Irene Taylor Brodsky nakręciła film dokumentalny o historii Anisy i Morgan, zatytułowany Beware the Slender Man, który można zobaczyć w H B O. Slender Man również został przeniesiony na duży ekran, a film miał premierę w dwa tysiące osiemnastym roku. Jednak smutna rzeczywistość jest taka, że młodzi ludzie i dzieci nie wiedzą, jak pośredniczyć między fantazją a rzeczywistością.
Wielu nadal wierzy, że treść creepypasty jest prawdziwa. Kto będzie kolejną legendą horroru teraz w internecie?